Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym materiale u mnie na kanale dwadzieścia zero w lidze weekendowej wbite i żona otworzyła mi wymienną kartę za te dwadzieścia zero wartą milion monet, także oddaję, oddaję bardzo mocno ostatnimi czasy. Słuchajcie, w Black Friday oddaję też potencjalna chęć poprawy, potencjalna chęć waszego progresu, jeśli chodzi o F C dwadzieścia cztery, a to będzie bardzo dobra opcja, jeśli skorzystacie z mojego kursu do F C dwadzieścia cztery, który łącznie ma ponad dwadzieścia pięć lekcji, podzielony jest na rozdziały dotyczące gry w ataku, gry w obronie, pro setupu oraz mechanizmów, a teraz na Black Friday ma specjalną przecenę minus dwadzieścia procent na pakiet podstawowy oraz pakiet rozszerzony. Także zerknijcie w link, który jest w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. No i co? Przechodzimy do skrótu meczów oraz do potężnych nagród. W międzyczasie, słuchajcie, taki trafik się nie pojawił. Co sądzicie? Player picka z Ifem. Możemy przetestować Witsela, no w sumie, czemu nie? Jakie on ma wyprowadzenie jeszcze, żebyśmy tak mniej więcej wiedzieli? dziewięćdziesiąt pięć krótkich podań, długich osiemdziesiąt dziewięć, bardzo dobrze. O, Virgil tak dobrego wyprowadzenia nie ma, więc liczy się, żeby Witsel mógł potem piłeczkę przerzucić. Dobra, lecimy, lecimy, Championsy, speedrun Championsy, dwudziesta druga dwadzieścia, gdy zaczynamy tutaj rozgrywki. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Właśnie Pires na ławeczkę musi pójść chyba. Dobre rozpoczęcie mamy na razie, co? No dobra, to trzech razy sztuka, Rodrigo. Dobra, jest. Poczekaj, on musiał się chwilę namyśleć, musiał się chwilę namyśleć. Dobra, utrzymujemy dobre tempo. Ależ pięknie to zrobił teraz Kylian. Leciutkie podanie, wykończenie po długim. Jak zrobić ten zwód, ten co zrobił na skrzydle, przytrzymujesz L jeden, R jeden i prawą gałką robisz. To jest tak zwany nutmeg. To jest to, o, pyk. No i to jest Kylian Mbappe dwa do zera. I mamy bilans cztery do zera. Dragonfly City. Ciekawa ekipka. Jest Ronaldo Trailblazers na ataku, proszę bardzo. Palony chyba? No. Ale ładnie teraz zagrał tym Cristiano. No, zabrakło tutaj tej dłuższej nogi Witsela. No ale to jest Dawid Ginola, spokojnie. Piękna akcja. I jest gol, i jest gol. Dobrze. Ale ładnie na tempie tutaj wjechał Rodrigo, nice. No, ale Vini teraz poczarował. Co? Nie ma nic, nie ma nic, dobra, czyste papcie, czyste papcie, nie ma nic. Nie ma nic, osiem zero. Jedziemy. Nie no, na dwóch obrońców sobie graj.
Thank you.
Ależ teraz zagrali dwójkowo Rodrigo Ginola. Po aucie. Takie elementy gry jak wrzut z autu też polecam dopracować. Ładnie się tam przełączać prawą gałką i fajnie sobie wrzucać tą piłkę, a nie tak na pałę gdzieś tam rozgrywać te auty. Jak najbardziej element warty uwagi też. No i to jest tapin numer dwa. I to jest dziesięć zero. Stonebreaker naszym rywalem. W meczu o pierwszą rangę. Didier Drogba, proszę bardzo. Uuu, lala. mister Drogba? No i Fati z główeczki, co jest? Ależ teraz wjechał Vini. W drugie tempo i z główeczki. Nie, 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 błagam cię. Na długę. Pięknie, pięknie. Dawid Ginold. Dawid Ginold. Ginold dziewiętnaście zero. Tydzień temu dziewiętnaście jeden. Czy dziś też będzie dziewiętnaście jeden? Czy dwudziestak będzie? Zobaczymy. A jejku, to była akcja prawie, prawie. Almost perfect. Almost perfect. Ale teraz już jest fantastycznie. Teraz już jest fantastycznie. dwadzieścia zero. Dziękujemy bardzo. Coś tam jeszcze klika w tą gierkę, co? pięć razy osiemdziesiąt pięć plus jest pewny walkout i dwa razy osiemdziesiąt siedem plus jest pewny walkout też. Czyli dwa razy pewny walkout. Siadaj. No chodź. Czekaj, najpierw piki, najpierw piki, żono. Najpierw piki.
No ale to... A jednego mogę, a dwa ty.
Chcesz też piki? No to dawaj, dawaj, dawaj pierwszego pika.
No to ja środkowy.
No to dawaj środkowy, cyk. No i, no i, no i ostatnio Viniciusa stąd trafiłem. No.
Ko- kobietę?
Ko kobitę, kobitę, no najwyższy overall ma, no to kobitę.
<laughs> No te, no ale nie wiem, no czasem nie bierzesz najwyższego, bo na przykład daną kartę masz.
A, no tak, no nie, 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 to może być.
No to, to pragnę zauważyć, że tak jest.
Dobrze, no ale to jak musi się wyświetlać, że duplikat, nie, że wtedy to... Uj, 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 uj! Koulibaly chyba mocny. Czy nie? Czy Alissona brać?
Fioletowy.
Ale czekaj, bo ja nie wiem.
Chyba dobry.
Nie no, tylko że nie wiem, no bo nie wiem kto, kto, bo to wiesz, to teraz zrobi takie karty, że ta karta w zależności od tego, jak będzie grał dany pros w turnieju, to będzie dostawać upgrade'y. I to jest Abu Makaha karta. Yy.
Ale to, że pros gra taką kartą?
Ta. Nie, nie. Pros gra za tydzień gra turniej w grupie C F C Pro Open, tam gdzie Dejmi się nie dostał.
No. No.
I jak będzie, no wiesz, punkty w grupie zdobywał, to ta karta dostaje upgrade.
A, że to do grupy C on jest.
No, no. Dobra, bierzemy Koulibaly'ego.
To taki, taki hazard to.
No taki, no taki wewnętrzny, wiesz. Lekutki, nie?
No.
No i co? Informika? Nie, Trencika.
No to ty wybrałeś dwóch chłopów, ja kobietę i dobrze.
No i dobrze.
<laughs>
No to daję ci dwie najmocniejsze paczki tutaj, a potem ja otworzę te dwie gorsze i potem jeszcze sobie opening na Case Hugu zrobię na koniec.
A największy overall, jaki mogę mieć?
Co największy? Największy overall, jaki możesz mieć? No, ikonę możesz trafić, tak? Te, ej, z te, ej, z tego może lecieć, z tego może lecieć ikona?
Że na przykład jak jest osiemdziesiąt siedem,
No dziewięćdziesiąt cztery możesz najwięcej trafić. No dziewięćdziesiąt cztery może.
no to właśnie o to pytam, że startuję z osiem siedem i ile mogę najwięcej mieć?
dziewięćdziesiąt Najwięcej dziewięć cztery, no. Dobra, lecisz pięć razy osiemdziesiąt pięć plus najpierw, proszę bardzo.
Pięć razy? osiemdziesiąt pięć.
A nie, dziewięćdziesiąt pięć P, sorry, dziewięćdziesiąt pięć P, przecież ludzie piszą. Tak, pięć razy osiemdziesiąt pięć plus lecisz.
A tu już wyszły takie karty.
No, to są już takie.
Mm, czyli to, to, to i to.
Nie, to i to tylko. No mówię, potem ja już sobie tego na Case Hugu otworzę, także.
Aha.
Dobra, lecimy pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. No, Włochy. Gigi Donnarumma. Tylko pytanie, czy na podwójnym walkoucie? Na pojedynczym walkoucie!
To bardzo źle.
No.
Ale więcej o dwa punkty. A on wygląda jak...
Jak to? Nie, uważaj, bo jesteś na Twitchu. <laughs>
<laughs> Ale nie, do kogoś mi przypomina, ale nie siebie.
Ja myślałem, że chcesz powiedzieć, że tego gościa, yy, wiesz. <laughs>
Jakiego? Powiedz na ucho. Powiedz na ucho, bo ja nie wiem. A może takiego, ale nie wiem. A on jest bramkarzem, to może mi przypomina siebie.
No, no. Tak. No, dobra, dawaj.
A nie, to on mi przypomina siebie, już mi się przypomniało.
<laughs>
<laughs>
On mi przypomina siebie. Tak się zachowują kobiety, które za dwa tygodnie rodzą, nie? Generalnie. On mi przypomina siebie, nie? Możesz, możesz, dawaj. Dwa razy osiemdziesiąt siedem plus, no. Dawaj. Może tutaj będzie lepiej. No podwójny walkout musi być. Pytanie jaki? Jest Arnold? A nie! Brąz! Zawodniczka.
No i co to?
No i no, no, no co, no słabo, no ale może ktoś tam, może Mbappe, no zaraz ją tam przyjdzie.
No,
Mike Meno, osiem siedem dwa razy.
no to...
No to bryndza, no typowa bryndza, żono, za dwadzieścia zero, no to, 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 to wiesz, no to, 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 to nic specjalnego, no niestety. Chcesz jeszcze jedną paczkę Ultimate na, na, roz, na rozchodniaka, tylko to już nie ma gwarancji overalla.
No to...
Tu możesz trafić osiemdziesiąt trzy nawet, to weź tam otwórz, jedną z tych dwóch. trzydziestu rzadkich złotych, no może coś wypaść, może nie wypaść, no. Ty. Ty!
Nie wiem.
Ale co tu się stało?
A miałeś już go dzisiaj.
Czyko, ale czekaj, bo tam ktoś... Co jest? Tam hi... Nie, no Hero chyba w tle. Uuu!
Nie, nie.
Jest! Kochanie, jest! Trafiłaś! Jest! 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 Coś, ale co masz taką winę? Trafiłaś Turę!
Bo ja się bałam, że mnie zrzucisz.
Nie, no zobacz! Jest Turę!
<laughs>
Jest! dwadzieścia zero dało!
Ej, ale to jest Yaya Touré?
Ja, ja, ja Turę!
Ej, a wiesz co? Ja ci, to ja ci coś powiem.
<laughs> No!
Siedzę, siedzę sobie w, w salonie, oglądam twojego streama i tak sobie gadam w głowie Yaya Touré, Yaya Touré i tak z dupy, nie?
No! No!
I to było dwie godziny temu.
Ale to jest... No... No, kontuzja!
To chyba to...
A to jest to, co ja wiesz, ja miałem z tym... No tak!
A, może, a to czemu ja... Ale tak mi w głowie on <laughs> siedział, ale nawet nie wiedziałam, jak on wygląda.
<laughs> Nie no, kapitalnie.
Tylko że...
Żono, jest, jest! Najlepszy mój trafik w tej edycji. Let's go. Brawo. Jest przecudownie, naprawdę. Kapitalny traf. Kapitalny traf. Yaya Touré. Nice. dziewięćset trzydzieści koła, nice.
A to teraz dobra cena.
Bardzo dobra. No to jest w ogóle, no, no przepotężny trafik, nie? Nice. Nice. Warto było. G G, Patty.